No, na tym sprzęcie nie będę startować. No, za dużo siedzenia w robocie, za mało jeżdżenia. Bo nie jest lekko. Bezinteresowna głupota i złośliwość. Przez dłuższy czas jeździłem tylko na szosie i na gravelu. Wsiadłem dzisiaj na MTB i zobaczcie, co się dzieje. Zmieniam bieg w dół. Nic. O, spadł. Linki się zapiekły, zabrudziły. Trzeba je czyścić. To jest minus posiadania kilku rowerów. Albo po prostu nie należy tego dbania o nie. Muszę go dzisiaj przesmarować, wyciągnąć linki, wyczyścić i pociągnąć lekko oliwką. No, trasa na jutrzejsze wyścigi już jest zaznaczona. Podążamy za strzałkami. O, kolejny dowód na źle konserwowany rower. Biegi zmieniają się same. Łańcuch haczy o sąsiednie zębatki. Jak jest za wysokie siodło, tu by się przydał myk-myk. No, na tym sprzęcie nie będę startować. O! Teraz już spadł. No, tak to dawno nie było.
Teoretycznie nie powinno iść dalej. Dlaczego tak się stało? No nie będę używał. Przynajmniej teraz największej zębatki. Co nie będzie takie komfortowe. I uważam jednak, że dwie atmosfery tutaj na tych korzonkach to jest za dużo. O, pompki nie mam. Ja mam wrażenie, że cały czas jadę pod górę. Tętno powyżej 175. No i niestety muszę popchnąć trochę, bo stan przedzawałowy się zbliża. No tu jest stromo w dół. Bez myk-myka to muszę siedzieć za siodełkiem. Nigdy nie jeździłem w takiej pozycji. Optymistycznie zmieniłem już na większą tarczę z przodu i wystarczyło mi to na 20 metrów drogi. Ależ piękności, ile tutaj jest muchomorków czerwonych, grzybków teściowej. A podobno wszystkie grzyby są jadalne. Z tym, że niektóre tylko raz.
Garmin trochę zgłupiał, bo pokazuje 0% nachylenia, ale to pewnie z powodu gęstego lasu. Tu zdecydowanie 0% to nie jest. No, jestem już w połowie trasy, a tak naprawdę to chciałbym już siedzieć w pokoju z kawusią ciepłą, bo nie jest lekko. Albo taki rzadki jestem. No cóż, zawody są jutro. Dobrze, że wystartowałem dzisiaj. To mam jakieś szanse. Za dużo siedzenia w robocie. Za mało jeżdżenia. Trudny, bardzo trudny odcinek. Ja tu muszę ostrożnie iść, żeby się nie zsunąć na piechotę, a co dopiero jechać tu na rowerze. No niewykonalne. Fantazja organizatorów mnie zaskoczyła. Aj, jakiś ciołek zdjął oznaczenie. Jakim bezinteresownym matołem trzeba być, żeby coś takiego zrobić. Zobaczcie, tu jest ktoś ewidentnie złośliwy. Bezinteresowna głupota i złośliwość. Chodzę w zaznaczoną trasę. Po prostu ręce opadają. Kalwaria.
Tutaj dla dystansu Fun i Masters jest nawrotka na drugą i trzecią później pętelkę dla Mastersów. Skoczyłem sobie. No to plan był taki, żeby sobie dzisiaj zrobić rekonesans, a jutro wystartować w tych zawodach, mając już obeznaną trasę. To był dystans Family. 22 km z haczykiem. Ponad 2,5 godziny mi to zajęło. Jeszcze zobaczę dokładne statystyki na Stravie. Jakie wzniesienia, ile tych wzniesień. Ale po prostu jestem zniszczony. Nie wiem, jak ludzie przejadą dystans fun, a jeszcze mastersi. O matko, mastersi to już chyba powinni w filmach Marvela występować jako superbohaterowie. Nie wiem, czy to ciężki tydzień, czy koniec sezonu. Po prostu masakra. W każdym razie nie czuję się na siłach, żeby jutro startować. Ale wiem już, jak ta trasa wygląda. Nawet się nie spodziewałem, że mamy takie fajne traski w pobliżu. Natomiast załamuje mnie postawa tych ciołków, co zrywają strzałki z drzew. Przecież to jest wykonane za zgodą Lasów Państwowych. Organizator musiał się zobowiązać, że to posprząta i będzie wszystko ok, tak jak było przed zawodami. Ludzie wpłacili wpisowe. Każdy chce mieć jakąś fajną zabawę z tego. A taki kretyn jeden z drugim może popsuć tą zabawę. Dobrze, że myślę wszyscy już używają liczników z GPS-ami i mogą sobie wgrać ślad GPS-a, chociaż to też nie jest doskonałą wykładnią w środku lasu, kiedy te GPS-y trochę się gubią ślad, więc taka strzałka jest doskonałą pomocą, żeby pojechać właściwą trasą. Nie wiem, dlaczego ktoś bezinteresownie psuje komuś zabawę. Już chyba musi się tak źle ze sobą czuć, że musi innym dokuczyć, żeby sam się lepiej poczuł. Nie rozumiem tego. Ja mam na dzisiaj dosyć. Wracam do domu i leżę bykiem cały weekend. Kupa radości, a teraz muszę odpocząć od tej radości. <laughs> Trzymajcie się, jeździcie na rowerach. Cześć.